Dzień dobry. Moja stara, to znaczy żona, to fanatyczka rosołu. Pół mieszkania zawalone kluskami średnio raz w tygodniu. Ktoś wdepnie w leżącą na ziemi pietruszkę czy marchewkę i trzeba je... Dobra, musiałem. Ostatnie miesiące mojego życia nazwałbym sztafetą glutów. Tak to jest. W sezonie chorobowym, kiedy ma się w domu dwójkę małych dzieci, w tym jedno w wieku przedszkolnym. Nieodłącznym elementem naszej codzienności stał się więc rosół, domowe remedium na wszelkiej maści przeziębienia i katarki. Teksty zachwalające prozdrowotne działanie drobiowego wywaru datuje się na okres np. starożytnego Babilonu. XII-wieczny teolog i lekarz rabbi Moshe bin Maimon, nazywany też Maimonidesem, pisał o rosole, że jest zarówno znakomitym pokarmem, jak i lekiem hamującym rozwój trądu. W tradycji wyznawców judaizmu jego związek z procesem leczenia jest tak silny, iż czasami mówi się o nim żydowska penicylina. Czy słusznie? No cóż, znalazłem przynajmniej kilka prac naukowych, które pozwolą nam rzucić odrobinę empirycznego światła na medyczne właściwości króla zup. Jeżeli poszperamy odpowiednio długo, znajdziemy naukowe doniesienia o tym, że rosół powstrzymuje wzrost pneumokoków w badaniach in vitro, ale jednak, że wywar z kurzy chrząstek pomaga, jeżeli chodzi o ból i opuchliznę w pewnej konkretnej odmianie reumatyzmu, albo że jest przydatny w zmniejszaniu dolegliwości astmatycznych, że w chorobie wrzodowej żołądka działa korzystnie na błonę śluzową tego żołądka i mało tego. Trafiłem na pomysł zaproponowany w odpowiedzi na jedno z badań naukowych wykorzystania rosołu w sytuacji niedostatecznej dostępności paliwa lotniczego w izraelskiej armii. I ja nawet nie żartuję. Gdy jednak myśli się o rosole w kategoriach remedium, to przed oczami mamy zakatarzonego i opatulonego pierzynami pacjenta zajadającego się wywarem w zaciszu własnego domu. Zacznijmy więc od cieknących glutów, czy raczej od mobilności wydzieliny z nosa. Jedno z dwóch badań wspominanych absolutnie w każdym opracowaniu dotyczącym rosołu przeprowadzono w 1978 roku na grupie 15 ochotników, którym przez 6 dni Badano szybkość ruchu wydzieliny z nosa oraz drożność przy oddychaniu po różnych interwencjach. Co to były za interwencje? Chodziło o wypicie ciepłego rosołu łykami i przez słomkę, ciepłej wody łykami i przez słomkę oraz wypicie zimnej wody, tutaj już tylko łykami, tak klasycznie ze szklanki. Gdzie przez słomkę oznacza przez słomkę z przykrytego naczynia, tak żeby nie inhalować się przy okazji ciepłymi parami. Co się okazało? Po pierwsze, zimna woda pogarsza ruchliwość wydzieliny z nosa i to na długo. Jeszcze 30 minut po jej wypiciu badani mieli, wybaczcie, ale dla samej komiczności użycia tego wyrażenia w popularno-naukowym filmie to zrobię. Więc 30 minut po wypiciu wody o temperaturze 4 stopni Celsjusza badani mieli zauważalnie gęstszego gluta niż przed konsumpcją napitku. Ciepła woda, konsumowana łykami ze szklanki, poprawiała ruchliwość wydzieliny w pomiarze po 5 minutach. Gdy była pita przez słomkę, tego efektu nie było. A rosół? Rosół działał niezależnie od tego, jak był spożywany, a skala obserwowanego efektu po 5 minutach znowuż była największa spośród wszystkich przebadanych wariantów eksperymentu. Największa była konkretnie dla rosołu pitego tak klasycznie łykami. Jednocześnie żadna ze zbadanych sytuacji nie skutkowała ani poprawą, ani pogorszeniem przepływu powietrza przez nos. Pozostaje więc nam rozmawiać o tej ruchliwości wydzieliny. Czy to dobrze? Autorzy pracy postulują, że tak. Po pierwsze, dzięki temu łatwiej udrożnić zatkany nos, a jako ktoś, kto teraz mierzy się z katarem, no to bardzo doceniam wszystko, co mi <laughs> pozwala udrożnić nos. Po drugie, kumulujące się w nosie patogeny mają krótszy kontakt z błonami śluzowymi, co skraca czas, w jakim mogłyby do organizmu się przedostać, co akurat dla osoby chorej może mieć drugorzędne znaczenie, ale też skrócony jest czas, w którym mogą się namnażać przed wydostaniem z nosa. To akurat jest duży plus, jeżeli chodzi o zarażanie innych. Trzeba jednak pamiętać, że w tym badaniu wzięli udział zdrowi ochotnicy, a sam efekt był stosunkowo krótkotrwały. Po 30 minutach nie było po nim śladu, wyłączając ten przypadek gęstego gluta po zimnej wodzie. Jednocześnie ciekawe jest to, że jakiekolwiek zmiany obserwowano również przy piciu rosołu przez słomkę. Ciepła woda tak nie działała i to pozwoliło autorom badania postulować, że rosół zawiera jakieś lotne substancje chemiczne, które nawet przy połknięciu są w stanie do nosa przeniknąć i wydzielinę luzować. Mogą to być ich zdaniem akurat na przykład Namierzone wcześniej w wywarze związki siarki. Tak, siarki. Kolejna praca to rok 2000 i sprawdzenie ewentualnego związku rosołu z łagodzeniem stanu zapalnego. Widzicie, jednym z czynników sprzyjających wystąpieniu stanu zapalnego jest obecność neutrofili, takiej specjalnej klasy białych krwinek. Te neutrofile w różne części naszego organizmu mogą być niejako wabione przez związki chemiczne, rozmaite związki chemiczne. Takie zjawisko, czyli ruchliwość komórek pod wpływem czynników chemicznych, nosi nazwę chemotaksji i okazuje się, że rosół hamuje chemotaksję neutrofili bardzo, bardzo mocno. A przez to może zmniejszać przykre skutki stanu zapalnego. I to zahamowanie ma miejsce także po przefiltrowaniu zupy. Wiadomo bowiem, że taki efekt mogą dawać drobne ciała stałe, w sensie hamowanie chemotaksji może być skutkiem występowania drobnych ciał stałych. Dodatkowo spieszę nadmienić, iż w eksperymencie rosół był rozcieńczany do takich poziomów, które mogłyby być uzyskane w ustroju ważącego 70 kg człowieka po spożyciu jakichś 350 ml tej ciekłej ambrozji za jednym posiedzeniem. Brzmi pięknie, jak dobry dowód. Jest tylko jeden problem. Ta obserwacja była dokonana in vitro, poza organizmem. Ale porozmawiajmy o niej. Choćby dlatego, że jest to jedyna praca naukowa, o jakiej mi wiadomo, która to zawiera przepis kulinarny. W części, w której opisuje się zastosowane metody, pojawiła się kompletna, spisana naukowym językiem receptura na przygotowanie rosołu. Przepis od swojej babci zaczerpnęła pierwsza autorka publikacji, Barbara Rennard. I to ona była też odpowiedzialna za przygotowanie próbek. Próbek, które były pobierane na różnych etapach przyrządzania rosołu. Wszystko po to, by móc określić, który ze składników jest odpowiedzialny za ewentualne lecznicze działanie zupy i okazuje się, że przynajmniej jeżeli chodzi o hamowanie chemotaksji neutrofili in vitro, nie jest to kurczak. Mierzalne zmiany państwo Rennard i współpracownicy, nie wspomniałem bowiem, że mąż Barbary razem ze swoim zespołem badawczym nadzorowali to badanie, czy brali udział, a mąż nadzorował, więc obserwowali oni zmiany w chemotaksji neutrofili dopiero po dodaniu do wywaru warzyw. Ale nie znaczy to, że kurczak jest zbędny. Nie, co to nie. Okazuje się bowiem, że ekstrakty z zastosowanych warzyw są dla neutrofili toksyczne. Zabijają od kilku, kilkunastu, nawet kilkudziesięciu procent z nich. Tej bójczej właściwości nie ma jednak wywar z samego kurczaka i z jakiegoś tajemniczego powodu gotowy rosół. Tak. Albo w drobiu jest coś, co te warzywne toksyny neutralizuje. I podkreślę tutaj może, że chodzi o toksyny z punktu widzenia neutrofili, nie człowieka jako całości. Albo duża część tych toksyn przenika na przykład do warstwy tłuszczu, tam jest związana, zneutralizowana czy usunięta wręcz w trakcie przygotowywania zupy.
I jeszcze jedno. W tej pracy porównywano też, jak na chemotaksję neutrofili działa 13 rosołów instant, takich zupek do kupienia w sklepie. I tylko jeden wypadł w teście lepiej, to nieznacznie lepiej, niż przepis babci Rennard. <laughs> Babcie to jednak wiedzą. Bo jakby nie patrzeć, to jednak badanie in vitro. Z drugiej strony dotyczy ono tylko neutrofili. Mało prawdopodobne, żeby rosół działał tylko na jedną klasę komórek. No i zmniejszenie skutków stanu zapalnego może być bronią obosieczną, bo mniej mobilne neutrofile to poza tym, że mniejsze dolegliwości związane ze stanem zapalnym, wolniejszy jeden z elementów układu odpornościowego, który może w tej sytuacji być bardziej podatny na kolejne infekcje z naciskiem na morze. Tego niestety nie wiemy, bo dużo więcej paradoksalnie badań na temat rosołu nie ma. A nawet gdyby istniały duże, randomizowane badania kliniczne, to zdaniem niektórych z komentatorów moglibyśmy się w ich przypadku spodziewać kilku problemów. Po pierwsze, w zasadzie cały świat wie, jak smakuje rosół. Grupa, która miałaby przyjmować placebo, grupa kontrolna, najprawdopodobniej podejrzewałaby, że to, co jedzą, koło rosołu co najwyżej stało. A skoro o placebo mowa, wielce prawdopodobne jest, że w przypadku rosołu efekt placebo byłby wybitnie silny. Bo efekt placebo efektowi placebo nierówny. Zrobiłem o tym kiedyś godzinny film. W tej sytuacji chodzi o to, że generalnie większość, czy wielu z nas rosół i chorobę kojarzy z sytuacją, w której ktoś ten rosół nam przygotowuje, ktoś się nami opiekuje. To jest pozytywne skojarzenie. Jeżeli jest silne, no to może wpływać na wyniki eksperymentu, mocno wpływać na wyniki eksperymentu. Jeszcze inną kwestią jest to, że nie wierzę, żeby jakakolwiek komisja etyki pozwoliła na eksperyment, w którym komuś odmawia się przyjmowania rosołu. To nieludzkie. I nie, <laughs> nie wymyśliłem tego żartu, zaczerpnąłem go z jednej z prac, które czytałem, które pół żartem, ale jednak pół serio postulowała, aby uznać rosół za jeden z kluczowych leków dla ludzkości. Jest o tym artykuł naukowy. I to mimo istnienia licznych udowodnionych efektów ubocznych. Literatura wspomina o przypadku hipernatremii, czyli sytuacji, w której stężenie jonów sodu w organizmie jest zbyt wysokie. To akurat wystąpiło u kobiety z cukrzycą, o anafilaksji się pisze, czyli reakcji silnej alergicznej na jeden ze składników rosołu, oraz regularnie przywołuje się przypadek zgonu dziecka, które zakrztusiło się kością z rosołu, gdy było nim karmione w czasie zapalenia płuc. Generalnie jednak mamy wszelkie prawo uważać specyfik ten za bezpieczny.
Na ile mające takie realne działanie terapeutyczne, trudno powiedzieć. Ale wiele wskazuje, że coś przynajmniej jest na rzeczy i może kiedyś dowiemy się co, może któraś z osób, które widzą ten film, zajmą się naukowo tym tematem i kiedyś w przyszłości wreszcie rozwiążą zagadki króla zup. Króla zup, którego nazwa, bo tego jeszcze nie powiedziałem, ma bardzo ciekawe pochodzenie. Dawniej, aby mięso zakonserwować, zasalało się je. Żeby pozbyć się dużych ilości soli, trzeba było je potem rozsolić, na przykład gotując w ciepłej wodzie. Z tej wody po dodaniu warzyw powstawała zupa o nazwie rossół. Ale że trudno takie zbitki spółgłosek wymówić, to pozbyliśmy się Z. Masło też kiedyś było masłem, bo się nim po chlebie mazało i może na tym poprzestanę, bo wchodzę na poletko, na którym są lepsi ode mnie popularyzatorzy wiedzy i nauki. Tak, więc cóż, dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia.